Cześć wszystkim, z tej strony Aurora i dzisiaj widzimy się w Sound of Horses. Mamy właściwie już dzień siódmy w tej grze. Dosłownie przed momentem mi to wyskoczyło, także no naprawdę jestem pod niesamowitym wrażeniem, ile rzeczy faktycznie jest w tej grze, pomimo tego, że jest to early access i że robią to dwie osoby, ale także tak, yy, przejdźmy <laughs> sobie do questów na dzisiaj. Ostatni odcinek był naprawdę bardzo fajny. Teraz, z tego co pamiętam, to będziemy zajmować się przeprowadzką, ale porozmawiamy z Madison.
Ininiva Mila Priva Lomi.
Dzień dobry. Tak, to w końcu dzień przeprowadzki. E, Margot nie była łatwa do przekonania, ale w końcu się to dzieje. Bardzo fajnie, że tyle osób będzie dzisiaj pomagało. Przywitaj się z Margot ode mnie. No dobra, czyli właściwie musimy... A co my tu? Ktoś tu jedzie. A, już chyba widzę kto. Nasze rywalki. A bo dzisiaj też miał być ten dzień wyścigu nocnego, co nie <laughs> będzie łatwe po naszych ostatnich próbach. No ale zobaczymy. Zaraz sobie z nimi pogadamy.
Ininiva Mila Priva Lomi.
Cześć, jedziesz do Margot, prawda?
Ulena Mila Runa Priva Deli.
Niesamowite, że udało się przekonać takiego upartego osła do przeprowadzki. Musi się kochać w Walterze, haha. No nie fajnie trochę tak gadać.
Ini Bala Mila Runa Nora.
Jedziemy dokładnie tą samą stronę. Chodź z nami, pojedziemy razem. Zobaczymy, czy utrzymasz tempa.
Wella Mila Loma Priva Nori.
Okej, jesteś gotowa, czy co? No nie są one fajne. <laughs> Zdecydowanie nie. Myślę, że spróbujemy je nawet troszeczkę tutaj wyprzedzić może. Przynajmniej tą jedną z tyłu. O, no ale mnie przepchnęła, nie mogę. Jak się tu przepychają na tych zakrętach. No i co? I one jednak nie dotrzymują nam tempa. Zgaduję, że pewnie jadą do tego kościoła, tam gdzie jest ten szlak. A jednak nie. Okej. No dobra, czyli jednak gdzie indziej jadą. Zaraz zobaczymy, o co chodzi. No i dzięki temu też trochę mnie wyprzedziły, bo w sumie nie znałam ich trasy. Ojejku, skały, skały. Nasz najgorszy przeciwnik. O, ale muzyka jak zwykle dopisuje w tej grze. Naprawdę bardzo fajny soundtraczek. No, teraz to już mnie zupełnie <laughs> prześcignęły, ale to dlatego, że one wiedzą, gdzie jadą. <laughs> Mamy drzewo, przeskoczymy. Przeskoczymy. Bezproblemowo. Chyba nigdy nie jechaliśmy tą trasą, albo jej zupełnie nie kojarzę.
Zdecydowanie. Ach, bo my tutaj do Margot przyjedziemy. Okej, tylko po prostu jechaliśmy w prawo zamiast przy kościele, to, yy, to pojechaliśmy po prostu, odbiliśmy z drugiej strony wzgórza. No może jest ta trasa trochę krótsza. No już czekają na mnie, no co za baby.
Vorna Priva Mila Duna Lira.
O wow, naprawdę jesteś gotowa na dzisiejsze wyzwanie? Mm, nie wydaje mi się. No więc powodzenia zatem. Yy, jedźmy, Emily. Dobra. Nie chciałam zbytnio z nimi tak gadać, także niech sobie jadą. Jak się rozpychają na tych koniach, naprawdę. Pojedźmy sobie tutaj do Margot na tą przeprowadzkę. Trochę pomożemy. I jak to tu wygląda? Widzę, że już my wszystkie meble wystawione.
Wellamilo Priva Runa Diva.
Och, witaj moja droga. E, to jest naprawdę chaotyczne to wszystko, co tutaj jest i kury są <laughs> przerażone i uciekły.
Obaduna Mila Clilo Mila.
Jestem naprawdę zmartwiona. E, słyszałaś to gdakanie tam?
Unimila Priva Luna Brella.
E, proszę, czy możesz mi pomóc je złapać? Pewnie, nie ma problemu. Tylko pytanie, czy możemy to zrobić konno, czy niekoniecznie. Ach, to one w ogóle są tam daleko. Przejdziemy przez ten przerażający krzak. Przejechaliśmy. Jedna jest gdzieś tutaj. Jest, dobra, widzę ją. Druga już tam jest dalej przy torach. No, cip, cip. <laughs> Bierzemy ją po prostu ze sobą <laughs> do ekwipunku. Wskakują nam do torby, której nie mamy. A przynajmniej widocznej. Dobra. Ja już widzę na kompasie, że dwie kolejne, raczej na minimapie. Dwie kolejne są tutaj blisko. No, wskakuj, siup. Kurczę, w biegu. Niesamowite. Są umiejętności łapania kur. <laughs> I ostatnia powinna być gdzieś tutaj. No jest. Przy owieczkach. Chodź. O! A jednak przeceniłam swoje umiejętności łapania kur. Dobra, mamy. <laughs> Oddajmy je do Margot i zobaczymy, jak tam dalej oni się chcą zabrać z tym wszystkim. Wydawało mi się, że będziemy tym wozem wieźć te wszystkie meble i tak dalej, ale może nie. Zaraz zobaczymy. A nie, jest wóz naszykowany, czyli wozem jednak. Pewnie będziemy prowadzić zaraz.
Nolo Priva Mila Runa Diva.
Och, moje kochane, tak się cieszę, że je znalazłaś.
Vorna Priva Mila Duna Lira.
Zaczynam być zmęczona. Mam nadzieję, że ukończymy wszystko, zanim zajdzie słońce.
Rona Priva Milo Brula Lomi.
Teraz y, zabierzmy kury i pojedźmy do nowego domu. Wszyscy pozostali już tam są. No dobra, faktycznie podpięliśmy naszą ametyst i jedziemy. Mam nadzieję, że pamiętam trasę, ale chyba tutaj powinniśmy jechać po prostu przy Agnes. Jejku, jak te kury słodko wyglądają tam z tyłu. <laughs> Zapakowane. No przeurocze są. Kurczaczki. I teraz tak, czy możemy skręcić tutaj? Chyba tak. Czyli wcale nie musimy jechać tam przy, przy posiadłości Agnes, tylko możemy sobie pojechać po prostu tędy. I tutaj się wspiemy na górę. Wespniemy. <laughs> Podjedziemy pod górę. O! <laughs> Brakło mi słów. O kurczę, nawet nasza ametyst przejechała przez krzak. Jest progres. No ja już jestem ciekawa tego wyścigu wieczornego. Mam nadzieję, że sobie poradzimy. I mam nadzieję, że te skoki wykonam w miarę poprawnie. Pamiętam o tym miejscu tam pod, nawet nie pod koniec, tylko w środku wyścigu, żeby przyhamować troszeczkę, żeby skręcić na ten skok nad mostem. Raczej no na moście. Także o tym pamiętam. No mam nadzieję, <laughs> że sobie poradzę. Dobra, jesteśmy na miejscu. Rozpakowujemy.
Alla Bru Mila Privadona.
Och, cudownie, że przywiozłaś już ostatnie rzeczy i kurczaki także.
Luna Mila Priva Luna Brella.
Tutaj naprawdę jest tłoczno. Margot naprawdę skolekcjonowała dużo rzeczy przez te wszystkie lata.
Mare Mila Priva Duna Rela.
Weźmy ostatnie rzeczy z wozu.
Wella Milo Priva Runa Diva.
Jest troszeczkę dziwnie w nowym domu, ale spokój taki, jaki tutaj jest, naprawdę mnie do niego przyzwyczaja. Moje kury także są szczęśliwe i koń jest wspaniały. I Walter zaczyna przypominać mi coraz bardziej Oscara.
Obadina Mila Camilo Mila.
Ojejku. Jestem gotowa na nowy rozdział. Jutro nie mogę się doczekać śniadania z Agnes.
Una Mila Priva Luna Brella.
Dziękuję ci za wszystko, co zrobiłaś. Nigdy tego nie zapomnę.
Nolo Priva Mila Runa Diva.
O. Och nie, zapomniałyśmy o skrzynce na listy. Została tam taka samotna. Czy <laughs> możesz ją do mnie przywieźć? Pewnie możemy. A, i mamy wozem przywieźć. No dobrze.
O ja cię. Wykręcanie. Widzę, że tutaj Lili w ogóle przyjechała i odjechała i tam wyskoczyło powiadomienie, że, że jak to zrobimy, to żeby pojechać do Lili. Także myślę, tutaj widzę, że jest picie i jedzonko. Pojedziemy mm, po tą skrzynkę na listy. Przywieziemy tą skrzynkę na listy, napoimy i nakarmimy naszą ametyst i pojedziemy do Lili. Myślę, że to jest nasz plan działania na ten moment. O, o dobra, ledwo, ledwo wyrobione na zakręcie. Ledwo, ledwo. Ciekawe, czy jeszcze z Lili pójdziemy w sumie na trening przed tym wieczornym wyścigiem. To też w sumie mnie ciekawi. Dobrze by było jeszcze przećwiczyć w sumie tą trasę. A pojedziemy sobie przy torach, czy tak niezbyt? Chyba to była zła decyzja. Chociaż... A, okej, czyli możemy uszkodzić wóz, jak zbaczamy z drogi. Dobra, dobra. Zaraz wrócimy na drogę. <gasps> Już, już jesteśmy. Oj, Lili tutaj jest, okej. Dobra, czyli to była jednak, <laughs> to był jednak zły pomysł. Dobra, mamy ten mailbox.
Alla Milo Priva Donalila?
Dobra robota, mamy już go. Margot będzie taka szczęśliwa, gdy zobaczy swoją czerwoną skrzynkę na listy w nowym domu.
Oba Brella Milo Runa Nilo.
Perfekcyjnie, że mamy ten wóz. Jasper chciał dać Margot większy stół do kuchni, także możemy po niego pojechać. Dobra, ja już nie, nie zbaczam z trasy, w sensie z drogi, bo to jednak źle się skończyło. No cóż, chciałam pojechać na skróty, a wyszło jak zawsze. <laughs> No dobra, mamy szybki kłusik w sumie. Naprawdę ten kłus jest taki fajny, szybki. Także nie ma takiej tragedii w sumie. Do galopu widzę, że raczej nie przejdziemy, bo też się ekran zaczyna na czerwono świecić. Tak samo w poprzednim odcinku to zauważyłam, myślałam, że może coś się naszemu koniowi dzieje. Ale zapewne to chodziło o to, że się coś z naszym wozem dzieje, tak podejrzewam w trakcie galopu, że jednak to jest zbyt <laughs> intensywna. O, właśnie. Muszę trochę hamować. Czy my tu kiedyś byliśmy? W ogóle nie kojarzę tego miejsca.
Rona Priva Milo Brila Lomi.
Cześć dziewczyny, jesteście tutaj, żeby odebrać stół dla Margot?
Milo Brina Loma Priva Nilo.
Jak idzie przeprowadzka? Czy już zbliżacie się do końca?
Rela Milo Priva Runa Diva.
Tam przy szopie jest stół dla Margot. Naprawiłem go i naoliwiłem, naoliwiłem, <laughs> naolejowałem. Nie oliwą, tylko olejem. Więc przetrwa dużo czasu.
Lorna Milo Brila Luna Priva.
Iris jest ze swoimi pszczołami i także przygotowuje mały prezent. Czy możecie się zatrzymać przy, przy pszczelarni i zgarnąć to po drodze? Pewnie, że możemy. Zgarnijmy najpierw stół, który jest i naolejony, i naolejowany. <laughs> Naoliwiony. <laughs> Ojejku. <laughs>
Or Mila Priva Dularini.
Dobra, bierzemy stół. Ale fajnie, że jest jeszcze więcej prezentów dla Margot. Podążaj za mną, pokażę ci drogę do pszczelarni. <laughs> Ja nie wiem, co się dzisiaj dzieje ze mną, <laughs> że mam taki problem. <laughs> W pszczelarni chyba też nigdy nie byliśmy, nie kojarzę w ogóle tego miejsca. Oho. Tutaj też ktoś jest z bryczką. I to jest, zgaduję, że Iris.
Ila Nua Mila Priva Dita.
Tak. Jak miło was widzieć. E, to przeurocze, że miałyście czas zatrzymać się tutaj w trakcie tego chaotycznego przeprowadzania się.
Emila Priva Loma Neva.
Tutaj są słoiki z świeżym miodem. Margot uwielbia miód w swojej herbacie.
Ila Milo Priva Nola Lita.
Przy okazji chciałabym do was dołączyć. Chciałabym pogratulować Margot w jej nowym domu. No dobra. Czyli co? Właściwie no to musimy... Co tu się dzieje? Jak? Albo no może pomaga, pomogła nam trochę wykręcić. Ale... <laughs> Ale przepchnęła nas niesamowicie. No dobra, trzymamy się drogi. Na spokojnie zawrócimy. Mam nadzieję, że pamiętam trasę. Ale... Nie no, dobra, tutaj w lewo. Myślę, że na spokojnie dojedziemy do Margot. W ogóle już mam wrażenie, że zaczyna się powoli ściemniać, ale zgaduję, że dzisiejszego dnia więcej akcji będzie się rozgrywało w nocy, w trakcie tych wyścigów. A dzień pewnie po prostu będzie prze-, mm, skupiony właśnie na tej przeprowadzce.
Czy ja dobrze pojechałam? Chyba w miarę. Mogłam tam niżej zjechać, ale tutaj też będzie okej. O, jaki byczek. Tutaj bym zmieniła ścieżkę na tą. O! Dobra, nic się nie stało. Bo nie pamiętam, czy tam ta ścieżka nie... A nie, ona się <laughs> łączy tutaj. Dobra, mogłam pojechać prosto. No nic, decyzja została podjęta. Ale nic się nie stało, także jest okej. O, zapatrzyłam się, zapatrzyłam się na naszą ametyst i nie skręciłam dobrze. Strasznie mi się podoba, jak ona wygląda w tym, w tym zaprzęgu, naprawdę. Jakoś tak nie wiem. Te modele koni są takie naprawdę przyjemne dla wzroku i są naprawdę mega, mega dobre. Tak uważam przynajmniej. Bardzo ładne, podobają mi się. No wiadomo, że jest zachowana estetyka gry, czyli nie są jakieś nie wiadomo jak turborealistyczne, tylko są wiadomo w estetyce gry zachowane. Ale uważam, że i do jazdy konnej, i do wozu właśnie świetnie pasują. No dobra, ostatnia prosta i jak w końcu odzyskam naszą ametyst już do jazdy konnej, no to musimy ją napoić i pożywić. Oho, więcej osób się tutaj faktycznie zebrało.
Vorna Priva Mila Duna Lira.
Och, witaj droga Iris. Och, jaki piękny stół i nawet jeszcze więcej prezentów. I moja ukochana skrzynka na listy jest tutaj także. Bardzo dziękuję wam za wszystko.
Rona Priva Milo Brina Lomi.
Jestem bardzo zmęczona już teraz, ale mam tyle do poopowiadania wam. Wejdźcie, Iris, możemy się napić naszej zasłużonej herbaty z twoim cudownym miodem.
Wellamilo Priva Runa Diva.
Mm, Oskar zaaranżował wodę i... A właśnie się tak zdziwiłam, że Oskar. <laughs> Oskar zaaranżował wodę i siano tam na dole. Och, miałam na myśli Walter. O rany, naprawdę muszę być zmęczona. No nieźle.
Salamila Diva Privanora.
Pośpiesz się, Aurora. Robi się późno, a musimy dać naszym koniom wodę i, yy, po drodze. Musimy się rozgrzać, zanim Amber i Emily przyjadą. No, tak myślałam właśnie, że kurczę, czas się troszeczkę ogarnąć, bo zaraz będą te wyścigi nieszczęsne, Hmm, które są nie wiadomo po jakiego grzyba, żeby coś udowodnić, nie wiadomo po co, no ale tak to jest z tymi nieszczęsnymi rywalkami w grach. <laughs> Dobra, pogłaszczamy trochę ją, bo też tego potrzebuję, ale wyszczotkować to już ją chyba wyszczotkujemy później. No kurczę, aż czuję taki dreszczyk emocji przed tym wyścigiem. Zobaczymy, jak pójdzie. Staram się dać z siebie wszystko. No ale po wczorajszym trochę właśnie... Wczorajszym? Nie, kiedy ja nagrywam? Przedwczoraj? Ojejku, już nawet nie wiem. <laughs> Czuję, czuję trochę napięcie z tym związane. A, moment, najpierw muszę z nią porozmawiać.
Wella Milo Priva Runa Diva.
Jesteśmy tutaj i czuć burzę w powietrzu. Ta trasa jest ciężka i niebezpieczna i na pewno to nie będzie łatwe do wygrania.
Ulena Mila Runa Priva Deli.
Gotowa? Ruszajmy. Uważaj na siebie. No dobra, mamy nasz warm-up. Lili sobie pojedzie przodem. Kurczę, no muszę to wyczuć bardziej, te przeszkody tutaj. O, to już było lepsze. To było perfekcyjne w ogóle i faktycznie się zbiera na burzę. Ja chyba ostatnio po prostu faktycznie za późno skakałam i tu jest ten zakręt nieszczęsny. Troszeczkę się nie udał, ale nie jest aż tak źle. Tu wyszło dobrze, zaczął padać deszcz. O, tutaj trochę za późno. Tutaj nie wiem, co poszło nie tak. Szczerze mówiąc, kamera troszeczkę nie pozwoliła mi oszacować. A nie, no bo tutaj za to przeskoczyliśmy dobrze, ale przez to, że jak po tym skoku bardzo spadamy w dół, tak samo tutaj też jakby przyjmujemy jakieś lekkie obrażenia przez to. No ten skok w ogóle poszedł fatalnie. Slalomik. O, tutaj za wcześnie. I tutaj też za wcześnie. Dobra, ale nie było aż tak tragicznie.
Alla Milo Priva Dona Lila.
O, dobra robota. Ten szlak nie jest łatwy, ale naprawdę nam i naszym koniom dobrze poszło. No dobra. No i są nasze rywalki.
Wella Milo Priva Runa Diva.
Hmm, spójrzmy na to. Naprawdę się tu pojawiłyście. Nie sądziłyśmy, że się odważycie.
Eva Mila Priva Lomi.
Już jesteście rozgrzane? Jakby to wam miało pomóc. Pojadę z tobą, Aurora.
Ulena Mila Runa Priva Deli.
E, deszcz i burza, e, stwarzają drogę treacherous, taka też, że niebezpieczna, coś takiego chyba nawet nie wiem. E, nigdy nie wiesz, co może się skrywać tam w ciemności.
Ini Bala Milo Runa Nora.
No dalej, pokaż mi, co możesz zrobić. Okej, dobra, czyli teraz to się musimy... O, ach, tutaj N P C ruszają, mają dużo szybszy start niż ja mam. I ja nie wiem, jak ja mam ją wyprzedzić, szczerze mówiąc. Będzie to... Właściwie to niemożliwe. Nie wiem, czy po prostu muszę liczyć, że ona gdzieś skusi, czy, <laughs> czy nie wiem co. Bo ona po prostu już zauważyłam, że te N P C mają po prostu szybsze konie niż my i tyle. Dobra, skupmy się po prostu na zrobieniu dobrze tego szlaku. A to, czy będziemy pierwsi, czy nie, to już jest kwestia drugorzędna. Skupmy się na tym, żeby go dobrze ukończyć. No nie, ta przeszkoda jest jakaś fatalna. <gasps> Wow, wow! Co tu się dzieje?
Rella Milo Runa Priva Nori.
Aha, no to nieźle. Och, boisz się duchów?
Orna Priva Mila Duna Lira.
Do czego ci właściwie ten koń? E, przestraszył się zwykłego prześcieradła, haha. Ale hamowa. Ja się tak skupiłam już. Ale było widać, że tutaj stoi.
Kulan Ruvo Mula Pruvo Lomi.
Och, Aurora, czy wszystko w porządku? E, coś się stało? Wiedziałam, miałam złe przeczucie, że coś złego się stanie. Jak one mogły to zrobić?
Alanora Milo Pruvo Dora.
Ech, chodźmy stąd, musimy się stąd wydostać. Nie zostawię cię tutaj samej w ciemności. Możesz spać dzisiaj u mnie. Nawet, <laughs> nawet śpisz dzisiaj u mnie. <laughs> Nie, dobra, to było mega niefajne. Jakby coś takiego w prawdziwym życiu się wydarzyło, to mogłoby się naprawdę zakończyć tragedią. Także absolutnie w ogóle koszmarny pomysł, żeby tak straszyć konia z jeźdźcem w lesie, na jakiejś dzikiej trasie. W ogóle straszyć konia właściwie tak naprawdę. No, powiem tak, y, twórcom gry naprawdę udało się stworzyć takie rywalki, które, które są mega wkurzające. I naprawdę niefajne. No po prostu są mega niefajne.
Także brawo dla twórców. Bo to wyszło, to wyszło. Oj, którędy ty jedziesz? Boże, no i krzak, krzak. Prowadzi mnie zamiast jechać tą ścieżką. Myślałam, że zjeżdżamy tą ścieżką, to mnie gdzieś tu po jakichś trawnikach prowadza. O, jeszcze przeskoczmy. No, dobra. Po tym, co moją biedną Ametyst spotkało. Mm, biedna. Jak tam? Myślę, że trzeba by ją też napoić, nakarmić, uczesać i no... Boże, biedna. Została tak wystraszona chamsko, no.
Wella Milo Priva Runa Diva.
W końcu w domu. Och, co za ulga.
Wono Noro Priva Milo Lomo.
Ten dzień był długi i naprawdę nami wstrząsnął. No dobra. Czyli co, właściwie kończymy.
Torin Milo Priva Diva Meli.
Mm, zakradnij się po cichu i nic nie mów do Toma.
Obu Milo Priva Lomo Milo.
No dalej, Aurora. E, tutaj w moim domu będziemy bezpieczne. Ojejku, nie no. Szalony odcinek. Naprawdę mega hamowa z tymi duchami e, i z wystraszeniem konia. Teraz to w ogóle mam ochotę dokopać tym <laughs> dziewczynom. Także mam nadzieję, że jeszcze je jakoś pokonamy, bo naprawdę zasłużyły <laughs> na to, żeby im dokopać teraz po tym wszystkim. A ja się z wami żegnam. Dzięki wielkie wszystkim za oglądanie i już nie mogę się doczekać kolejnych odcinków właściwie, bo też sama jestem ciekawa, jak tam ta nasza historia się dalej potoczy. Także dzięki wielkie i widzimy się niedługo. Pa, pa!